Mimo iż wszystkie duże i średnie partie startujące do unijnego koryta są prounijne, to i tak jest odgrywany temat polexitu, czyli prymitywne zapinanie ludzi emocjami, a dokładniej strachem. I wtedy pojawia się on.
Drodzy Państwo, Jakub Perkowski, jestem kandydatem Polexitu z miejsca pierwszego, z okręgu numer jeden. To jest lista numer cztery. Państwo się mnie zupełnie tu nie spodziewaliście.
Dobrze, teraz wszyscy wiedzą, że taki komitet istnieje, no ale zaprezentowali się rodem ze sketchu o hiszpańskiej inkwizycji.
Jakub Perkowski, jestem... Państwo się mnie zupełnie tu nie spodziewaliście.
Mam wrażenie, że zwolennicy polexitu nie mają co liczyć w tych wyborach na merytoryczny program, jak wyjść z Unii i nie popełnić przy tym gospodarczo-politycznego sepuku. To będą bardziej sztuczki i skandaliki. Tak więc, drodzy Poliniacy, jeżeli mnie oglądacie,
Śpijcie spokojnie, pracujcie spokojnie, cieszcie się wiosną. Wszystko jest pod kontrolą.
<laughs> witam was. Ja to może powiem na samym początku. Idźcie na wybory. Jeżeli nie kibicujecie żadnej partii systemowej, co rozumiem, czy partii aspirującej do miana systemowej, chociaż, no nie czarujmy się, tylko takie partie mogą wpływać na politykę, to zagłosujcie na wariatów i mówię to poważnie. Tutaj nie chodzi o to, żeby te formacje się dostały, no bo no nie czarujmy się, nie dostaną, ale to chodzi, to chodzi o to, że te promile, procent albo dwa, które taka formacja otrzyma, powinny wpłynąć na rozwój i profesjonalizację tych formacji. A jak wygląda kwestia profesjonalizacji Polexitu? Otóż zachęcony tym show, który zobaczyłem w Super Expressie, postanowiłem, że wejdę na ich stronę i poczytam program. No i wita mnie strona, która przypomina mi te, które robiłem dwadzieścia lat temu, ucząc się P H P i stylów C S S. Okej, ktoś powie, że siermięga to nie problem, tutaj chodzi o wyższe cele. Dobrze, ale po pierwsze wrażenie też się liczy, a po drugie mówimy tutaj o partii, która w założeniach ma być partią masową. Inaczej program nie zostanie zrealizowany. No ale właśnie, program, bo tutaj jest, tutaj jest problem. Postanowiłem, że poszukam programu partii na tej stronie. No a w sumie to mamy tylko dwie zakładki, dej pieniążka i zbieraj dla nas podpisy. No chyba że jako program potraktować te kilka zdań na stronie głównej, tyle że wtedy idea Polexit.
To jest baju baju dla frajerów.
Naszym celem jest Unia Europejska, taka jaką zaplanowali ojcowie założyciele. Strefa wolnego handlu oraz przepływu ludzi, a nie panowanie nad państwami i władza biurokracji. Pan Stanisław nie chce wychodzić z Unii, pan Stanisław chce ją zreformować. Owszem, jeżeli reformy się nie udadzą, to wtedy wyjdziemy z Unii i stworzymy sobie nową z jakimiś bliżej niesprecyzowanymi krajami. Jeśli obecna Unia się nie zmieni, to wraz z innymi europejskimi państwami stworzymy nową. Kurwa, to proste. O tym, że nazwa partii wprowadza w błąd, świadczy niedawny wywiad, no sprzed trzech miesięcy, na kanale Świadomy Obserwator.
Ale przechodząc właśnie do tego polexitu, To ja w sumie, bo to pan powiedział o tym, że Konfederacja stwierdziła, że trzeba próbować wmawiać ludziom, że da się Unię Europejską reformować. Pan był w Unii Europejskiej, to na pewno pan wie, że się nie da. Jeszcze parę dobrych lat temu to było, jak Marek Jakubiak próbował ludziom wmawiać, że się da Unię Europejską reformować, to już wtedy brzmiało jak podróż w kosmos albo na Marsa, <laughs> że tak powiem. I pytanie właśnie do pana, skoro nie da się reformować, to jakby pan widział Polexit? Jakby pan miał, chciał, jakby mógł pan zrealizować Polexit, załóżmy za tydzień, za miesiąc, w najbliższym czasie, jakby pan go zrealizował?
Otóż a propos tej reformowania Unii Europejskiej. Otóż jest pewna droga, pewna szansa na reformowanie Unii Europejskiej, ale nie tak jak tu Konfederacja czy inni mówią, że coś się tam zmieni, przekona się i tak dalej. Nie. Siłowa droga. To znaczy, jeżeli państwa e, niektóre zdecydują się na wyjście z Unii Europejskiej, e, jeżeli ta groźba stanie się aktualna, nawet jeżeli nie wyjdą, to będzie e, naprawdę e, realna, a to wtedy może się zdarzyć, że coś, coś pęknie w tej Unii Europejskiej i coś się zmieni. Temu służy między innymi stworzenie partii Polexit i startowanie z Komitetu Polexit, bo albo to powinna być żółta kartka, czerwona, taka, która tego typu kartki mogą coś zmienić, tylko takie, już żadne inne. Żadne argumenty przekonywania nic nie zmieni. Ja już się tego nauczyłem, będąc w Unii Europejskiej, więc tego typu siłowa rzecz, a jeżeli nie zmieni, to rzeczywiście próba wyjścia z Unii Europejskiej. E, Taka droga, jak gdyby, ale kierunek no, oczywisty, prawda?
Zauważcie, że pan Żółtek nie odpowiedział na pytanie, w jaki sposób wyobraża sobie wyjście z Unii Europejskiej. Po prostu obrać taki kierunek, co będzie, to się zobaczy. W końcu mówimy o średniej wielkości kraju w Europie Środkowej. Więc skoro pan Żółtek tego nie powiedział, no to ja dopowiem. Do scenariusza, który ta partia zakłada, potrzebna jest większość parlamentarna w polskim Sejmie. Nie, jest, nie, nie, nie wiem, czy jedna partia potrafi te, potrafiłaby tego dokonać. Nawet jeżeli miałaby poparcie jak obecna największa partia, PiS, oni oscylują w okolicach czterdziestu procent. Ogromny moloch, który oplata całą Polskę ze wszystkimi instytucjami. Owszem, jest czyszczony, ale no sami widzicie, sami jesteście świadomi, jak to wygląda. I oni generalnie nie byliby teraz w stanie wyjść z Unii Europejskiej. Chociaż Jakub Perkowski na, podczas show dla Super Expressu, no właśnie zachowuje się tak, jakby Polexit miał podobne poparcie, jak na przykład PiS.
Powiedziałem, że to jest debata z udziałem największych komitetów wyborczych.
Największy. Dlaczego, na jakiej podstawie twierdzi, na jakiej twierdzi, na jakiej podstawie twierdzi pan, że nie jesteśmy jednym z największych?
Dobrze? I jest i pan prezes Korwin-Mikke, będzie też pan.
Nie wiem, może dlatego, że nie macie programu wyborczego. <laughs> Myślę, że to jest dobry test, jak rozpoznać dużą partię od planktonu. No ale dobrze, ktoś powie, że to było dla rozpoznawalności. Dobra. Tyle, że pan Żółtek już kandydował do Europarlamentu się dostał, kandydował na prezydenta, czyli miał czas i fundusze, by zbudować własną markę i profesjonalizować, półprofesjonalizować ruch. No ale skoro mówimy o rozpoznawalności, zyskano teraz od, now-, od ruch Polexit zyskał rozpoznawalność. I teraz są dwie drogi. Albo ta, o której mówiłem, mozolna droga, która może nie doprowadzić do sukcesu, ale to jest jedyna droga, by zostać ruchem masowym i tutaj w polskim Sejmie zagłosować za Polexitem. Tam w Brukseli nikt nie będzie nad Polexitem głosował, nie? Albo droga na skróty, czyli zamiast merytorycznego przekazu, który trafi do wszystkich, który przekona nieprzekonanych, to będzie show, sztuczki i radykalny przekaz, co skończy się na tym, że owszem, na początku ruch będzie rosnąć dynamicznie, ale Polexit skończy jako grupa wsparcia, gdzie lider bądź liderzy będą żyli z wyznawców, którym, którym będą opowiadali kocopoły o, o idei, która będzie już wyświechtana, która nie będzie miała szans na realizację. Dużo takich ruchów jest, ja nie będę żadnego wymieniał. Mimo wszystko powtórzę to, co mówiłem na samym początku. Jeżeli nie głosujecie na system, to idźcie, głosujcie na wariatów. Mam nadzieję, że w tym tyglu co jakiś czas będzie wyskakiwała partia, która będzie dawała nadzieję. Tyle, że trzeba też wymagać od tego planktonu, bo no, no widzimy, że no tutaj lekcje nie zostały odrobione, nie? Czy Polexit będzie taką partią, która wyskoczy i porwie rząd dusz? No tego jednym słowem, wspierajcie plankton, nie wstydźcie się tego, ale bądźcie wymagający i przeskakujcie z kwiatka na kwiatek, jeżeli widzicie, jeżeli widzicie regres.
Nie wiem.
Wymagajcie od tych ludzi. Jeżeli chodzi o mnie, to, to na teraz to jest wszystko. Zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. No odsyłam także na kanał z giereczkami. No kurde, miałem dzisiaj coś wrzucić, ale rodzina wraca z wakacji. No, no musiałem <laughs> posprzątać chatę, bo, bo Burlu gotuje teraz obiad, więc no generalnie kończę, nie? <laughs> Dziękuję Wam wszystkim za to, że mnie wspieracie, że jesteście. No i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru. Pozdrawiam Was serdecznie.